Kurier Szczeciński, 25-26 kwietnia 1946 roku. Kto odpowiada za marnujące się obiekty mieszkalne? Kilkunastomiesięczny okres czasu, w którym wiele mieszkań nieuszkodzonych bezpośrednio działaniami wojennymi uległo dalszemu zniszczeniu, nie wpłynął oczywiście dodatnio na sytuację mieszkaniową w Szczecinie. W porównaniu z innymi miastami ziem odzyskanych, Szczecin został najbardziej wyszabrowany, a mieszkania w ocalałych budynkach tysięczne rzesze szabrowników pozbawiły nie tylko co lepszych mebli, ale wielokrotnie okien, drzwi oraz wszelkich instalacji i armatur, których skompletowanie w dzisiejszych warunkach połączone jest z poważnym wydatkiem. Zabezpieczenie tych wszystkich niszczejących domów jest sprawą niezmiernie ważną i tym samym pilną, bowiem każdy dzień tego dziwnie lekkomyślnego marnotrawstwa naraża nasz gospodarczy potencjał na poważne straty. Niemcy jadą na zachód. Nowe Warpno. Jedną z większych baz rybackich nad Zalewem Szczecińskim, tuż przy granicy niemieckiej, opuściły ostatnio dwa transporty Niemców. Jak wiadomo, społeczeństwo niemieckie Pomorza Zachodniego składa się przede wszystkim z kobiet i dzieci oraz bezproduktywnych starców, którzy tylko jedzą polski chleb, nic w zamian nie dając. Wśród ludności, która opuściła Nowe Warpno, znajdowali się przede wszystkim rybacy i ich rodziny. Wydaje się nader dziwne, że pozwala się jechać na zachód rybakom niemieckim, których raczej należałoby zatrzymać, by pracowali nieco na morzu i w ten sposób przyczynili się do poprawienia w pewnej mierze sytuacji aprowizacyjnej kraju. Od wydawnictwa. Wskutek wadliwego funkcjonowania drukarni państwowej nr 1 w Szczecinie zmuszeni zostaliśmy na okres przejściowy drukować Kurier Szczeciński w Poznaniu. W związku z tym wobec wysokich kosztów przewozu gazety drogą lotniczą podnieśliśmy na ten okres cenę numeru na 3 złote. Przy tej sposobności zapewniamy naszych czytelników, że dołożymy wszelkich starań, by mogli otrzymywać już regularnie nasze pismo.